No cześć, cześć. Niestety nie miałem okazji Was powitać normalnie, bo się trochę śpieszę. Biorę udział w Wielkim Teście Mobilności Miejskiej. To jest taka impreza, która polega na tym, że trzeba porównać, co jest szybsze, co jest lepszym środkiem transportu, czy może samochód, komunikacja miejska, czy może rower. No i ja mam przyjemność brania w tym udział. Całość organizuje firma Arval, więc uważam, że całkiem spoko. No to zapraszam do oglądania, tutaj nie ma co mówić. A trasa jest z pętli Ujeścisko do gdzie ona prowadzi? A, do tej cukierni La Delice. La Delice. <laughs> Nie wiem, jak to się mówi. Ma ona 6 km. No jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać, czy dzisiaj będzie duży ruch samochodowy. No nic, nie przedłużając. Zapraszam do oglądania już drugi raz. W sumie ja mam trochę taki handicap, bo nie znam tych okolic. Ale póki co droga jest prosta. Cały czas pod górkę, ale pociesza mnie to, że jak dojdzie do rywalizacji, to będzie już z górki. Z tego co patrzyłem, sumę przewyższeń, to faktycznie w drugą stronę praktycznie nie ma żadnych wzniesień, więc to mogę traktować jako rozgrzewkę. A i oczywiście to nie jest wyścig na złamanie karku. Tutaj chodzi o przejazd, nie łamiąc przepisów ruchu drogowego. Więc no też nie zamierzam jakoś lecieć na urwanie głowy, na urwanie karku. Po prostu będę lecieć tak, jakbym zwykle jechał na rowerze. Jeszcze jestem bez śniadania, więc niedobrze. Nie było kiedy. No ale zobaczymy, jak mi pójdzie. Sam jestem ciekaw wyników. Opublikuję to oczywiście, jak będę je znać w miarę możliwości. Jeśli nie, no to dam adnotację lub komentarz przypięty lub drugi film. Jakby to się bardzo wydłużało. Z mojej lewej już powoli wschodzi słońce. Szkoda, że nie mogę wam pokazać, bo trochę się śpieszę. Albo może i pokażę jednak, bo akurat mam czerwone. A, nie pokażę, bo jest za drzewami. O Jezu, jaki ruch.
To chyba na moją korzyść. No już wiem, że tutaj te światła, które mijałem, no to będzie duży spowalniacz czasowy. Niestety, trochę się tam naczekałem na zielone, a też chcę, tak jak wspominałem, przestrzegać przepisów, więc nie przejadę sobie na czerwonym nawet jak nic nie jedzie. Co jak co, wiadomo, że mam głęboką potrzebę pokazania, że rower jest lepszym, bardziej świadomym środkiem transportu, ale nie kosztem łamania przepisów. W sumie się więcej nagadam w drodze na te wydarzenie niż już w trakcie. Korzystając z tego, że i tak czekam na tego koordynatora trasy, może wyjaśnię, o co chodzi z grubsza. Test ten ma porównać ze sobą czas dojazdu, jak wspomniałem, roweru, samochodu elektrycznego, samochodu, z tego co pamiętam, skuteru i transportu miejskiego. Zasady są takie, że po dotarciu na miejsce kierowca musi zaparkować i dopiero może przekroczyć metę. Rowerzysta musi przypiąć rower, dopiero może przekroczyć metę. No i to tak z grubsza wygląda. Później będzie wielkie porównanie czasów i zobaczymy, kto był szybszy, kto był lepszy. Więc no, nie mogę się doczekać rezultatów. Widzę, że tam jacyś panowie się rozkładają, możliwe, że to oni. Zapewne tak. Kto inny by na środku parkingu rozkładał jakiś sprzęt. Więc no, czekam na tego SMS-a i będę wam dawał znać, jak to wygląda na trasie. W ogóle jak tutaj jechałem, to faktycznie... O, oni wędkę rozkłada jednak. <laughs> Nieważne. Jechając tutaj zauważyłem, że jednak faktycznie były spore korki. No to dopiero się rozkręci, bo ludzie zaczynają dojeżdżać do pracy, więc no jestem bardzo ciekaw rezultatów. No to lecę. No i ruszyliśmy. Trochę z opóźnieniem, ale mam nadzieję wygrać. Ludzie z Arvala zapewniali mnie, że jest to możliwe, że ja wygram, ale to zobaczymy. Bylebym się nie zgubił. Zostawię kamerę cały czas włączoną, w razie czego. Ale kurde, bajka trasa. Oho, pierwsze czerwone. No jak mówiłem, jedziemy zgodnie z przepisami, co jest nudne, ale tak trzeba.
Patrzę, czy gdzieś ich widać, ale raczej nie. No, jestem ciekaw wyniku. No to tak jak wspomniałem, w Gdańsku jest dobra infrastruktura rowerowa. Też komunikacja miejska jest świetna, więc dużo mieszkańców no, z tego korzysta. Ale mi się wylosowała dobra traska, o matko, przecież ja nic nie muszę robić. Też przez to, że jest to turystyczna miejscowość, miasto, co ja mówię, miejscowość, no to są korki niestety. No, wchodzą na ścieżki ludzie. No, są korki niestety i dlatego dużo ludzi świadomie wybiera po prostu komunikację miejską i nie jeździ samochodem do pracy, co uważam jest dobrą praktyką. Oczywiście wrzucę wam parę statystyk w tle, tak żebyście widzieli, jak to wygląda. O Jezu, ale mi się przyfarciło. Ale nie przyfarciło mi się niestety z... O Jezu, jakie korki, wszystko stoi. Nie przyfarciło mi się z ludźmi chodzącymi po ścieżce, to mnie lekko spowalnia, ale no zobaczymy. Póki co jestem pozytywnie nastawiony, bo ile mamy? 8:10. Ja za chwilę będę. Została mi ostatnia prosta dosłownie. Teraz byleby nic się nie wydarzyło. Ale patrząc po korku, obstawiam, że mogę być nawet dwa razy szybciej. Zależy, jak oni jadą.
No, ciepło się robi. Ta bluza to taka nad wyraz. Jadę sobie elegancko. Jest ładna pogoda. W takim czasie aż się prosi, by wsiąść na Mewo i podjechać. Ile mamy na budziku? 30 km. No to w sumie jestem ciekaw. Śmiesznie by było, jakbym był pierwszy. Akurat to, że jadę z Ujeściska, to jest duży plus, bo z Brzeźna nie wiem, czy byłbym tak szybko, bo drugie miejsce startu jest w Brzeźnie. I tam również startuje podobny komplet zawodników, czyli rower, dwa samochody spalinowy, elektryczny i komunikacja miejska. Nie no, serio. Jedzie się tak elegancko z tej górki. Podejrzewam, że mogę być faktycznie w te 20 minut. Gdyby nie te światła przy Armii Krajowej, gdzie się długo czeka, długo, to byłbym znacznie szybciej. Też na mój plus zadziałało to, że nie zauważyłem na nawigacji, że powinienem skręcić, ale dzięki temu miałem zieloną falę, tak zwaną. No już widzę Stare Miasto, a właściwie Śródmieście, czyli powoli wjeżdżam do Gdańska. W sumie mogłem ten cały film zrobić bez cięć. Tak krótka jest to trasa. Zostało mi no jeszcze niecały kilometr. Korzystając, że już tak jadę sobie, okazało się, że oba mikrofony mi działają. Po prostu miał focha, więc nie naraziłem się na koszta. Ale wiecie, no już był strach, bo jednak no te mikrofony swoje kosztują. I już faktycznie myślałem, że uległy zniszczeniu w deszczu. Co jeszcze mogę opowiedzieć? A chyba tędy przejadę, bo z tego co kojarzę, kawiarnia jest bardziej po tej stronie, a że jest tu zielone, to skorzystam.
I tędy już do końca prosto. W sumie śmiałem się, bo w tej rywalizacji brał udział ktoś z ZTM-u, więc mógł mieć fory. Zamknęli drogę, żeby tramwaj możliwie najszybciej przejechał. O, czerwone. Kurczę, nie udało się. Chytry plan poszedł. Ale już widzę swój cel. Więc muszę tylko poczekać. Niestety nie ma innej opcji. Chciałem zakombinować, ale w każdym scenariuszu byłbym wolniejszy. Ile mamy? No, 17 minut. A już widzę cel. Zostanie mi przypięcie roweru i to będzie meta. No mam nadzieję, że wygram. Ale zobaczymy. Okej, i mamy zielone. Ulala. No dalej, dalej, zielone. Dziękuję. Hopsa, hopsa. I w lewo. I tutaj mamy metę. Zobaczymy, kto wygra. No tam widzę, zdjęcia już robią, więc ktoś dojechał. Kurczę, ale beka, że wygrałem. Okazało się, że rower był pierwszy. Co prawda to było nieuczciwe porównanie, bo nie jestem takim typowym rowerzystą, który dojeżdża do pracy, bo no sporo jeżdżę, sporo. No ale i tak się cieszę, bo to jednak pokazuje, że rower, zwłaszcza w takim Gdańsku, to jest bardzo dobry wybór. Wyniki zamieszczę oczywiście, mam póki co nieoficjalne, no ale no śmieszne, śmieszne. Kto by się spodziewał. W ogóle poznałem sporo nowych osób, było zabawnie. A teraz pora do domku. Dzisiaj mam dzień wolny, więc no, czeka mnie sama zabawa.
Mógłbym sobie coś pojeździć, ale dzisiaj chyba sobie odpuszczę. Już za dużo wrażeń. Ale patrzcie, jak tu pięknie. Jak tu nie jeździć rowerem? Powiedzcie mi. No w ogóle to też jest trochę tak, że ja tutaj praktycznie przestałem jeździć samochodem w Gdańsku. Tak jak wspomniałem, jest kwestia związana z tym, że tutaj są korki. Akurat teraz jest 10, więc ruch jest malutki. Ale wierzcie mi, jak są godziny szczytu, to potrafi się tutaj przyblokować. Dlatego jestem takim fanem roweru, jazdy na rowerze. Bo mogę też zwiedzać nowe regiony. No i to też jest dobre dla zdrowia. Ale tak jakby w wnioskach powiedzieli tej rywalizacji, rower nie zawsze spełnia swoje zadanie, bo jak macie przewieźć dzieci, czy jest ulewa, brzydka pogoda, no to rower traci swoje zalety. Oczywiście dalej się da. Są rozwiązania typu rowery cargo i tak dalej, i tak dalej. No ale jak jesteś singlem, czy sam jeździsz, po prostu sam jeździsz gdzieś do pracy rowerem, no to to jest sensowna opcja. Zwłaszcza jak pogoda jest taka jak dzisiaj. No to nic, tylko jeździć. No i to jest właśnie plus jazdy rowerem po Gdańsku, że omija się korki w centrum i można jechać w takich malowniczych okolicznościach przyrody. I myślę, że to jest wniosek na koniec filmu, że prawdziwym wygranym nie jestem ja ze względu na czas, ale na to, że wybieram trochę zdrowsze życie oraz takie okoliczności przyrody, no i budki z pamiątkami. Ale kto by na to zwracał uwagę? No nic, trzymajcie się i do następnego. Cześć. Molo zamknięte. Cześć.